Czasami bywa trzy razy w tygodniu, czasami bywa dwa razy w tygodniu. Yy, nie mówiąc o innych busach dostawczych, jeśli chodzi o sklepy, przejeżdżający kurierzy i yy, takie mniejsze ciężarówki, to jest nagminne. Przynajmniej, nie wiem, dwadzieścia razy dziennie przejeżdżają z pełną prędkością po linii prostej przez skrzyżowanie, nie patrząc się po prostu, czy ktoś idzie, czy ktoś nie idzie. Zaczyna się to od godziny, powiedzmy, szóstej rano.
No. Brawo! Świetnie!
Strach puścić po prostu dziecko małe, bez trzymania go za rączkę, bo nie wiadomo, czy w danej chwili po prostu ktoś nie wtargnie samochodem osobowym na ulicę i po prostu jest to nagminne i dlatego taki strach jest, obawa. W większości wypadków przejeżdżają bardzo szybko, dlatego że po prostu uciekają po linii prostej, nie patrzą się, czy ktoś idzie, czy nie idzie. Yy, Przyjeżdżają średnio około trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę po tej kostce brukowej.
No. Brawo! Świetnie!
U nas w Chocianowie nie ma policji, która by nadzorowała przejazd w ogóle przez rynek różnych rodzajów samochodów osobowych. Dzieje się bezprawie, złe oznakowanie ulic i po prostu ludziom myślą, ludzie myślą, że mogą robić co chcą.